Gdyby był czarny, nosiłby na szyi łańcuch rowerowy i rapował. Przed państwem wulgarny rowerzysta. Czy też tak się cieszycie, jak ja, że was tu widzę? Nie? To jest drugi odcinek Wulgarnego Rowerzysty. Witam was z mojego balkonu, na którym nie stoi rower, bo nie nazywam się Wiesiek i nie jeżdżę kurwa góralem. Jestem tu wraz z moim ulubionym piwem klasy marki Super Premium. A w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam, moi drodzy Państwo, trzy najprzydatniejsze rzeczy na rower. Numer 3. Na miejscu trzecim na wyróżnienie, na brązowy medal zasługują okulary kolarskie z brązowymi szkłami na gumce prosto ze sklepu z dyskontu Biedronka, które kupiłem za 25,99. Okulary są świetne. Po prostu nie mam pojęcia po założeniu i przejechaniu choćby kawałka trasy w nich, jak ktokolwiek o zdrowych zmysłach może jeździć bez okularów. Gdy jedziesz, w oczy ci napierdala wiatr. Jakieś muchy ci włażą do... Przecież to wszystko wchodzi. Rogówka, siatkówka, jarzeniówka, kurwa, i wchodzą te muchy i się pchają i srają tam. A dzięki okularom jesteśmy czyści, jesteśmy piękni, jesteśmy też młodzi. Muszę zdjąć, bo mi trochę zaparowały, ale oprócz tej niewielkiej wady okulary z Biedronki mają same zalety. W zestawie było aż 5 kompletów wymiennych szkieł, od przezroczystych po takie czarne przyciemniane. Ja wybrałem sobie brązowe, ponieważ świat w nich wygląda jak gów, to znaczy zieleń trawy jest bardziej nasycona, gdy patrzymy przez taki brunatny filtr. No więc mam sobie te okulary, jeżdżę w nich i sobie bardzo chwalę. Jeszcze jedna uwaga. Gdyby nie to, że podczas bodajże drugiego rejsu upierdoliły mi się te uszka, to jeździłbym w uszkach, ale tak miałem jeszcze taką oto wygodną gumkę, którą sobie zapinam i przez którą mam zawsze takie tutaj siniaki, kurwa, na skroniach i na nosie od jeżdżenia. No ale jakoś muszę z tym żyć. Przyznam się Wam, że za pierwszym razem, kiedy pojechałem w okularach na gumce, trochę mi było wstyd, trochę myślałem, że o, wyglądam tak trochę wieśniacko, a co to są okulary na gumce, ale teraz nie przejmuję się, tylko zakładam te okulary, gumka, trzask, prask, trzymają się bez gumki. <laughs> Na drugim miejscu uplasował się sprzęt, który nie jest może tak niezbędny jak okulary, no ale zaraz, ma drugie miejsce, no to jest lepszy, no dobra. Więc jest to sprzęt elektroniczny, od razu Wam powiem. Nie jest to żaden badziewny kurwa licznik do liczenia, ile żeście napedałowali tymi nóżkami chudymi, tylko jest to, proszę Państwa, odtwarzacz MP3 marki, <laughs> kurwa, jakiejś chińskiej Elta 8092, 4 giga, proszę Państwa, wystarczą nam na ponad 2 tygodnie nieskrępowanej, kilkugodzinnej, dziennej jazdy z niepowtarzalną ścieżką dźwiękową przez 2 tygodnie na okrągło, naokoło, mogę powiedzieć, dzięki zasilaniu paluszkiem klasy AAA, A, czyli 3A, żywotność określiłbym na jakieś 8 godzin nawet, często, o ile się używa dobrych paluszków, a nie jakiegoś gówna. A na baterii to jeszcze dłużej w ogóle. Z racji tego, że właśnie jeżdżę sobie w MP3, niektórzy mogą sobie zadawać pytania, a czy to jest bezpieczne, bo nie słyszycie, jak idzie samochód albo trąbi na ciebie. A ja? Ja wam coś powiem. Dzięki słuchawkom nie czuć tak bardzo szumu wiatru, nie nudzi nam się. Niekiedy, gdy mamy jakieś rytmiczne utwory, pomaga nam to utrzymać właściwy rytm jazdy, tak zwaną kadencję, o której nigdy Wam nie opowiem, bo to jest jakieś naukowe i takie strasznie treningowe pojęcie. Natomiast wpadłem na pomysł, żeby podzielić się z Wami, jakby uchylić rąbka zawartości mojej własnej MP3, czyli czego słucha wulgarny rowerzysta, czyli sporządzę dla Was listę rowerowych hitów. Tak! I oto moja pierwsza propozycja. Lista rowerowych hitów. Teraz! Lista rowerowych hitów. Na pierwszym miejscu, w pierwszym tygodniu listy rowerowych hitów debiutuje piosenka, to może za dużo powiedziane, ale bardzo rytmiczny utwór Calculator grupy Kraftwerk. Polecam Wam szczególnie tą piosenkę do podróżowania po bezkresnych i przede wszystkim gładkich, równych jak stół drogach, kiedy możecie sobie po prostu swobodnie pedałować i powtarzać.
I'm the operator with my pocket calculator.
To była pierwsza propozycja z listy rowerowych hitów Kraftwerk Calculator.
Jeszcze nawiązując do tych kwestii takich bezpieczeństwa, mimo tego, co mówią wam różni idioci i patafiany, że niby za jazdę z MP3 jest mandat, otóż nie ma mandatu, więc możecie wypierdalać i się ode mnie odpierdolić, bo ja sobie będę jeździł ze słuchawkami i co mi zrobicie? <laughs> Ha, ha. Trochę się może zagalopowałem, przepraszam. Miałem taką historię, już wam opowiadam. Jechałem sobie, jechałem, pokonywałem te kilometry moim wspaniałym rowerem i nagle, no, to musiało się stać. Nie miałem przy sobie żelaznego zapasu baterii, a zwykle mam 3 na zmianę i po prostu w pewnym momencie muzyczka wycichła i skończyła mi się gdzieś w szczerym polu. Zdjąwszy słuchawki, nie przerywając pedałowania, rozejrzałem się przed siebie. Ujrzałem wspaniałe, szczere, ciągnące się aż po horyzont pola uprawne. Łany zboża szumiały, drzewa szumiały, wiał delikatny wiatr. To było w takiej cudownej skrajności, w takim kontraście do tego hałasu, który mi tam dudnił w uszach. To było zupełnie inne doznanie ze świata dźwięków. I zgadnijcie, co zrobiłem. Wiecie, co zrobiłem? Popierdoliłem do kiosku po baterię, kurwa! Kochani, poznaliście już trzecie i drugie miejsce z mojego rankingu trzech najbardziej potrzebnych rzeczy na rower. Pora przejść do miejsca pierwszego. Zanim to powiem, podsumujmy, czego do tej pory się dowiedzieliśmy. Dowiedzieliśmy się, że nasze oczy muszą być chronione. Dowiedzieliśmy się, że trzeba jeździć sobie w słuchaweczkach MP3. Poznaliście też pierwszą propozycję z mojej listy rowerowych hitów, niezwykle rytmiczną. No i powiem tak, dosyć długo zastanawiałem się, co może być na pierwszym miejscu. Chciałem uniknąć banałów w stylu na przykład, że najbardziej potrzebny dla rowerzysty jest rower, no bo to by było dziwne, albo pompka. Po bardzo długim namyśle i starannym przeanalizowaniu wszystkich za i przeciw, doszedłem do wniosku, że najbardziej przydatną rzeczą dla rowerzysty są jednak majtki. Jest to tak zwane pozdrowienie z pachy.